Także witam Was serdecznie, z tej strony Koziarz. No, jestem tutaj w takim moim pomieszczeniu, nie wiem jak to nazwać, do odchowywania pisklaków. Jeszcze im wyścielam tutaj. Paszę już mieszam ze śrutą z owsa, jęczmienia i pszenicy. To duże są ze stycznia, ładne kurczaki. Jest ich coś około 40, mam jeszcze teraz kolejne pisklaki. A to zrobię Wam może kolejny odcinek osobny o kurach, o kurczakach, piskakach. Zrobię cięcie i pościelam. To już pościelałem, wziąłem mieszanki, zrobiłem. Bo już nie będę pokazywał, jak leję. Światło nie dołączam, tylko tak zapaliłem, żeby ich było widać. Tylko na noc ich włączam, to jest żarówka nawet, nie wiem czy energooszczędna, zwykła. Już ciepło mają wyjątkowo, nie potrzebują go. Chodzi jedynie o światło. Żeby się tak nie zbijały właśnie. A to już temat na inny odcinek. Zgaszę jeszcze żarówkę i przejdę do obory. No i to, o czym wam mówiłem. Wcześniej jagniaków nie pokazywałem, tylko kozy pokazywałem, bo mi się wszystkie jeszcze nie urodziły. Teraz mi się te samice ostatnio miały teraz termin wykociły. Jedna da samiczkę, druga da samczyka, baranka. Baranek jest ciemniejszy, samica to ten albinos właśnie. No, przyniosłem siana i opowiem wam dalej. No, siano już mi przyniosłem, pościelałem i tak wracając do tematu. A się u tej samicy, co dała tę białą samicę, był nieco skomplikowany poród. Od południa już widziałem, że będzie się kocić. Tak skurcze miała częste. Tylko nie mogła, no, jagnięcie urodzić. Ona jest dość w sumie starą owcą już u mnie. Już to jest któryś tam poród. I zwykle nie miała problemów, ale brzuch to miała sam jak na trojaczki. Wam powiem. Dość w sumie spore to jagnię z niej wyszło. Kamera tego nie oddaje, ale... No i następne porody będę miał dopiero... Jeden będę miał jakoś na sierpień, a później na jesień i październik chyba. Musiałem kalendarz zobaczyć. Tamto, pomimo że na pierwszy raz rodziła, to nie był problem. Tego baranka ładnego urodziła szybko. Miał lekkie problemy, miał takiego odruchu ssania dobrego, ale szybko się nauczył. No nie tam ją zdaja. Zdawało mi się, że trzeba go będzie podpajać, bo mało mleka miała, no ale nie ma tego problemu na razie. Próbowałem go pod kozę jeszcze podstawiać, bo koza dość sporo mleka ma. Tylko że raz, że mu nie dawała bardzo dojścia i nie chciał jej doić też to specjalnie. No i od matki mu starsze to całkiem dobrze. Koza też już się poprawiła, dostaje witaminy po porodzie. Tamta koza się już odchowała fajnie.
No. Jeszcze wam powiem, że wczoraj moja krowa miała właśnie się ratowała. I tylko, że miałem z owcą zajęcie, bo ten poród miał dość skomplikowany. No i nie dopuściłem. Teraz 3 tygodnie będę musiał poczekać jeszcze znowu. No ale to nic. Dzień późno bydle wychodziło. Ale już akurat będzie wchodziło, jak będzie w domu, także całkiem dobrze. Czyli tak się stało. No jest nerwowa jest, ale może się uspokoi. Tak chyba się zastanawiałem, czy ją utrzymać, no ale dość była spokojna, tylko sroga, wam powiem, spiła i wtedy się tak właśnie rozwściekła. No i będę kończył z tego miejsca. Jagniaki wam jeszcze pokażę, jak podrosną pewnie. Jeszcze pokażę króliki i będę kończył. No to jestem już przy klatce. Tu mam samca w tej komorze. Mieszańca. Tu mam takiego bardziej belga, już podrasowanego. Tu mam samicę, dopuszczałem ją 7 jakoś. Marca, nie, jakoś 7 coś takiego ją dopuszczałem. Także na kwiecień będą młode, to z tego też na pewno nagram. Ostatnio 9 dałem młodych, także całkiem dobra samica wszystkie odchowała. I tu mam młode. No i tak na obecną chwilę wygląda mój stan króliczarni. Będę musiał jeszcze klatek dobudować, ale to na wiosnę się coś będzie działo z budowlą. Teraz będę na podwórku działał. Mam pewien plan, pewną maszynę po swojemu chcę sobie zrobić. A zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo trochę mnie czas ogranicza. No, mieszankę im daję. Więc teraz już zbożowo już paszy im nie daję, a witaminy im daję w wodzie. Siano też dostają, ładnie wyjadają. No i ładnie rosną. One jakoś mają teraz drugi miesiąc. Sprawdzałem już płeć. To sam nic będzie, tu kilka w nich. Jeszcze wam nie mówiłem, z tamtej właśnie jednej mojej owcy, tej najstarszej, z tą białą samiczką mi dała, to z niej właśnie całe te swoje, no, owczarnię hodowałem te wszystkie moje sztuki. Także mam duży sentyment do tej owcy. To jest bardzo dobra owca. To jest pierwszy taki lekko problemowy poród, a się też bez lekarza odbyło. Się sama wykociła, także.
Także nawet jak się przestanie ona zapładniać, rodzić, to myślę, że też ją dochowam i już będę ją trzymał. Właśnie ze względu na to, że to moja najlepsza ulubiona owca. I ma bardzo dobry właśnie ten macierzyński instynkt, bardzo broni swoich młodych, także takiego zwierzę to trudno trafić. No już im zacząłem na trawę przynosić, powiem, ładna trawa jest w miarę. No trochę słabo mu się trafiło w tym sianie na nic. No jeszcze wam pokażę już ze ścielania kurnika, jestem tego miejsca zakończę. No jestem już pod kurnikiem. Słomę mam naszykowaną belkę, także biorę się do ścielania. Jeszcze wam pokażę uroki kaczek. O. Na sam czubek dachu weszły. A myślę, że zejdą, ja będę ich tam płoszył. No jeszcze mam takiego piłki śmieci z siana. To wam powiem, też ich chyba wrzucę do kurnika. No co ich tu będę trzymał. Tylko widłami tego nie zbiorę, muszę sobie wziąć taką sypę do śniegu. Nie wiem, czy to dobry pomysł będzie, ale... No niby kurnik mam już pościelany, a została mi tu jeszcze jedna taka szufla, syfa. To na to będę zostawiał, wezmę to wrzucę. Taka to pościółka jest niebogata, no ale na jakieś 2-3 dni wystarczy. No, kurnik mam już wyścielany. Tam nie za bogato, no ale jest. Niedługo go będę wapnował. No, bo jakiś pół roku temu ostatnio go wapnowałem. Także już przyszła pora. To mi zniosły kilka jajek. Ale na razie nie będę zabierał, niech sobie niosą. No i to będzie na tyle. Trzymajcie się. Do następnego. Na razie. Cześć.